Ameryka Po Polsku odwiedziła dzisiaj firmę, myślę, że dosyć znaną, bo ja słyszałam o niej wielokrotnie, Chicago Adjusting, ale tak naprawdę nie do końca może wiemy, co się kryje pod tą nazwą i jakiego rodzaju usługi świadczy, ale mamy ze sobą Justynę, Justyna, która nam dzisiaj wszystko wyjaśni. Co to jest, czym zajmuje się wasza firma i co to w ogóle jest taki public adjuster?
Public adjuster, czyli tak zwany rzeczoznawca publiczny, jest ekspertem w dziedzinie dochodzenia po szkodzie. Można go porównać do adwokata, którego zadaniem jest reprezentowanie i ochrona interesów właściciela nieruchomości w procesie dochodzenia odszkodowania po szkodzie. Public adjuster ma szeroką wiedzę w zakresie regulacji prawnych, procedur ubezpieczeniowych, co pozwala mu podjąć odpowiednie kroki i prowadzić owocne negocjacje z firmą ubezpieczeniową. Proszę pamiętać, że firma ubezpieczeniowa zatrudnia swoich ekspertów i fachowców, którzy reprezentują i chronią interesy zatrudniających ich firmy ubezpieczeniowej. Natomiast właściciel nieruchomości ma prawo zrobić to samo. Zatrudnić swojego public adjustera, który będzie zabiegał o jego najlepsze dobro i chronił jego interesy. Warto więc prosić public adjustera o pomoc ze względu na jego szczególne uprawnienia, ponieważ wycena ewentualnego odszkodowania może być zdecydowanie większa.
I wy jesteście taką, taką firmą, która może właśnie w tym pomóc. O jakiego rodzaju szkodach mówimy?
Chicago Adjusting pomaga właścicielom nieruchomości prywatnych i komercyjnych w zakresie szkód związanych z wichurą, gradobiciem, pożarem, uderzeniem pioruna. Również są to szkody związane z zalaniami, czy też szkodami wyrządzonymi przez takie zwierzęta jak rakuny. Nasza wiedza i doświadczenie pozwalają nam zadbać o dobry interes i wynegocjować dla naszych klientów jak najwyższe odszkodowanie.
Jeżeli chodzi o szkody, to wydaje nam się, że generalnie płacimy ubezpieczenie, jesteśmy bezpieczni i no jeżeli nie daj Boże coś by się stało, no to po prostu składamy tak zwany claim i wszystko będzie dobrze. To rozumiem, że tak nie wygląda do końca.
Niestety nie. Bardzo często właściciele nieruchomości, którzy ubiegają się o odszkodowanie na własną rękę, nie zdają sobie sprawy, iż firmy ubezpieczeniowe nie wypłacają odszkodowania za straty automatycznie i że to na właścicielu nieruchomości, który doznał szkody, ciąży obowiązek udowodnienia wszystkich poniesionych szkód. Bardzo często firmy ubezpieczeniowe wykorzystują swoją dominującą pozycję. Przedstawiciele firm ubezpieczeniowych zadają podchwytliwe pytania, natomiast właściciel nieruchomości, który nie ma ani odpowiedniej wiedzy, ani też uprawnień, aby negocjować wysokość odszkodowania, bardzo często już na samym początku stoi na przegranej pozycji. Dlatego warto skontaktować się z Public Adjustorem, umówić się na bezpłatną konsultację, ponieważ może się okazać, że również ci, którzy starali się o odszkodowanie na własną rękę i nie dostali, mogą to odszkodowanie uzyskać dzięki Public Adjustorowi. Ekspertyza i wiedza Public Adjustora odgrywa ogromną rolę w negocjacjach z firmą ubezpieczeniową i chroni właściciela nieruchomości od zaniżenia, zaniżonego odszkodowania i po prostu bycia potraktowanym sprawiedliwie.
Ja chciałam zapytać o jakiś taki przykład, że załóżmy ktoś próbował na własną rękę ubiegać się o odszkodowanie, nie udało mu się, zwrócił się do Was. Jakiego, jakiego rzędu są to straty dla kogoś, kto po prostu no, nie ma takiej wiedzy jak Wy i nie, nie zgłosi się do specjalistów?
Takich przykładów mamy bardzo wiele. Taki ostatni przykład, mieliśmy klienta, który ubiegał się o odszkodowanie na własną rękę i dostał tylko półtorej tysiąca. My wynegocjowaliśmy ponad dwadzieścia siedem tysięcy. Pomagamy również kondominium, działamy w imieniu Association i też tutaj było, gdy kondominium samo starało się o odszkodowanie, nie dostali nic. My byliśmy w stanie dostać dla nich kilkadziesiąt tysięcy, żeby zrobić ten dach. Również budynki komercyjne, podobnie. Klient złożył sam, dostał dwadzieścia tysięcy, co jest nic przy ogromnym budynku industrialnym. My byliśmy w stanie uzyskać ponad milion. Takich przykładów jest bardzo wiele. Także tutaj fakty świadczą same za siebie.
Mhm. Chicago Adjusting to jest ta firma, do której chcą Państwo się zwrócić w momencie tak zwanej biedy, czyli jak trwoga, to do Chicago Adjusting. Jesteśmy teraz w trakcie odmrażania gospodarki, wiadomo, z, związanym z pandemią. Jak działacie? Czy pracujecie? Jak to wygląda? Bo przecież deszcz nie przestał padać, grad nie przestał padać, wichury nie ustały, wręcz przeciwnie. A to jest taki okres, w którym, w którym zdarzają się bardzo często. Czy wy normalnie działacie? Czy można do was dzwonić? Jak się umawiać?
Działamy cały czas. Można do nas dzwonić na numer osiem cztery siedem dziewięć sześć cztery trzy osiem zero zero. Powtórzę, osiem cztery siedem dziewięć sześć cztery trzy osiem zero zero. Jeżeli ktoś nie chce mieć z nami kontaktu, ponieważ obawia się, i tak pierwsza konsultacja jest to konsultacja, kiedy public adjuster wchodzi na dach, także nie potrzebuje takiej bezpośredniego kontaktu z właścicielem nieruchomości, ponieważ po tej pre-inspection, można to nazwać, takiej pierwszej inspekcji pozwalającej nam oszacować rozmiar szkód, i tak dajemy znać właścicielowi, czy są szkody, czy te szkody kwalifikują danego właściciela nieruchomości na ubieganie się o odszkodowanie przez firmę ubezpieczeniową. Także możemy się spotkać twarzą w twarz, porozmawiać o szko-, o szkodach. Jeśli nie, to wtedy zrobimy to, prawda, na odległość, żeby no, właściciel nieruchomości się niczego nie obawiał.
Justyna Stefaniuk to jest ta osoba, do której chcą się Państwo zgłaszać, Chicago Adjusting, w razie kłopotów, problemów z uzyskaniem odszkodowania właśnie po szkodach. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy za zaproszenie do Waszej siedziby.
Dziękuję serdecznie.